I fly in the sky, real high, I fly.
Cześć, witajcie, z tej strony Robek, a to kolejny odcineczek z gry Farming Simulator 2015 dla odmiany na typowej polskiej wsi V3. I co? I dzisiaj zaczynamy, jak w realnym świecie, zaczynamy wiosną, czyli zaczynamy siewy, rozsiewanie nawozów oraz sianie chyba rzepaku będziemy siać. Jak widać, mój nowy nabytek, czyli albowiem New Holland LM 742. No i co, jak widać, mam parę big bagów, jak tu widać mamy nawozy i musimy sobie, ile? 80% mi dostał tego big baga, a więc ja go nie będę po prostu wykorzystywał, nie będę go psuł ani nic, ja go tu odepnę po prostu, bo jadę później, pojedziemy, będziemy musieli jechać po następny. I co, naturalnie też jak widać, zakupiłem sobie nowy rozsiewacz, czyli albowiem rozsiewacz Rauch, dwutalerzóweczka. No 30 spokojnie sobie podobno ma dawać z nim radę, także ja zaufałem sprzedającemu. I co, jedziemy ogólnie, no co, no tu mamy bagno, że przejedziemy przez bagno. Aha. Skończyła się robota. I utopiła nam się trzydziecha. Co? To co, łańcuch? Nie tu. W kultywatorach chyba tak. Łańcuch. Łańcuch i 4902 i jedziemy. Po 30 musimy wyciągnąć ją. Tak naturalnie, jak widać, nie polecam się bawić. Nie tu, z drugiej strony.
Nie ma podepnięcia. Ogólnie co? Ogólnie dzisiaj mamy wtorek. Przed świętami wielkanocnymi. Myślę, że jutro myślę, że z Hubertem napiszę Hubertowi na Skype'ie. Dobra, podpiąć łańcuch, żeby chociaż przynajmniej był. Jest, to jest 140. Także również to jest mój nowy nabytek, czyli albowiem, jak mówiłem, Ursus 9, a coś mi ścięło, przepraszam. Ursus 900. Co mnie tak ścina? No. Aha, muszę odpiąć obciążnik, spoko, bo mam obciążnik. Też niby mam widły do big bagów sobie zakupiłem, bo myślałem, że właśnie Ursuskiem sobie załadujemy. Ale jak widać, coś wariuje mi przy zapięciu big baga. Także nie będę wam tego pokazywał, nie będę ryzykował. Jedziemy 12 na godzinę ledwo z tym łańcuchem. Troszkę właśnie nam zeszło, ale będzie wyciąganie Ursusa. Kurczę, nie chcę mi się jechać tu naokoło. Przejedziemy sobie tutaj. No i co, no widać, że troszkę roboty mamy. Czekaj, to było K5 chyba, nie? No. Nie samego siebie chcę podpiąć. A może i w taki sposób wypchniemy. O! Znowu zapięliśmy samych siebie. Nie chcę samego siebie, chcę sobie traktor wyciągnąć. Ale mam lepszy sposób. Zobaczmy może teraz.
A. Wypchnąłem, powiedzmy, Ursusa. Łańcuch może już sprzedamy. Garaż. Tak mniej więcej możecie zobaczyć, jakie mam maszyny. Gdzie łańcuch tutaj? Trzeba się zsunąć. Ursusem wjadę tu gdzieś na bok po prostu. Gdzieś nie mam czasu na taką zabawę, że jedziemy dalej, bo straciłem trochę czasu. Wycofamy jak najbliżej bagna. O. Żeby tamto rozsiać stare, co właśnie nie sięgło mi. I co ogólnie, no co, no fajny rozsiewaczek. Wszystko fajnie, sprawne, no do 30 jest lalka. Chodzi jak złoto. Jak widać. Nie dałem dużo, bo dałem niecałe 10 tysięcy za niego, za tego Raucha, więc im taniej, może im taniej, tym gorsza firma jest, bo pierwszy raz słyszę to w ogóle o takiej firmie Rauch, ale no co. No ja myślę, że jak na moje potrzeby, czyli na te powiedzmy te chyba 30 hektarów, kompletnie mi starcza. Dobra, teraz jedziemy New Hollandem po Big Bag ze zbożem. Jest, wygląda dokładnie... Oho, walłem w drzewo, super. Co wygięte, bo ten to mi popękał, błotnik popękał mi. Trudno. Będzie trzeba kupić jeszcze na gwarancji, to spoko. Nie miałem taki odcinek nagrać, że jak przywożę te big bagi, nie, że jak mamy je no dopiero na tym, na przyczepie i dopiero je wozić. Mówię, tak samo wygląda Big Bag od nawozów. Wiem. No ale to już nie moja sprawa, to sprawa twórców. Shit. Właśnie mówiłem o tym. Ale jaja.
No właśnie widzicie, takie rzeczy się dzieją z tych big bagach. Sieć. Sieć. Spróbuję jakkolwiek. O. Jak to, moi drodzy, jak to napełnić? Może tak? O. Powiedzmy, że napełniliśmy. Co siejemy? Siejemy, moi drodzy. Rzepak. Gdzie jest ten rzepak? Tu. Znacznik V B. I jedziemy Ursusem. No dobra, jeszcze z tym ten znacznik nic nie daje, ale dać kolejny odcineczek z dwoma Ursuskami, czyli Ursusem C360 i C330. Trochę dajmy mu w kary. Mieliśmy na 1200 obrotów na tej trójeczce. Kolejny odcineczek, no właśnie tamten przyjął właśnie, co mi mruga kontrolka o tak od ładowania. Od ładowania. Co mam, alternator czy prądnicę? Prądnicę, o, zjechałem. Będę musiał zmienić na alternator, bo prądnica nie polecam. Ja sam w ciągniku mam zmieniony na alternator. Także jeżeli chodzi o prądnicę, to nie polecam, bo widzicie, nawet w grze mi miga światełko od prądu, więc Co w sumie ten znacznik? No teraz coś daje. Bo wcześniej... No teraz ładnie, no. Proszę cię bardzo, teraz tak. Teraz to jo, a wcześniej to nic. Trzeba jechać tak, żeby coś zobaczyć. No i co, no i nie, to musimy zaraz nawrócić, bo mamy bagno i bym się znowu cackał. Jak z trzydziestką. Tu sobie nawrócimy spokojnie. Wycofamy. Czy jak to jechać? Obok znacznika. Mhm. W sumie jakby się przecież to ja nie mam... Nie wiem, zbytnio dawno nie siałem ze znacznikami, a więc... Także nie wiem, jak się sieje ze znacznikami. Dlatego siejmy tak po prostu. Siejmy sobie ten rzepak, wiosenny rzepak, naturalnie co później opryski. Albo wiecie co? Po prostu nie siejmy z tymi znacznikami. Po prostu siejmy bez i też będzie dobrze. Też zaakceptujecie, nie? Pewnie. No i co, no i właśnie na następny odcinek. Następny odcineczek będzie z oprysków. Tak, czas na opryski, wielkie opryski. Mam krukowniaka pobranego, już w sumie siedzi w garażu. Krukowniak do 30, także... Właśnie, a jak mi troszkę urośnie rzepaczek, to trzeba nawieźć go. No i co, przejadę, czy się zablokuję? Przejadę, dobra, to przejedźmy tu. A później sobie właśnie... Aha, czekajcie. Zatrudnił nasz pracownik, mamy 50 jeszcze 8%, także spoko. I później co, albo sobie tutaj pojedziemy, to zasiejemy tą resztę. I będzie spoko. Ogólnie właśnie tych big bagów mam kupione chyba mniej więcej 10. Ten jeden właśnie z nawozów to był... To nawozów akurat jeszcze nie ma, ten nawóz był kupiony właśnie z myślą o właśnie sianiu teraz, dzisiaj. Był kupiony właśnie ten big bag z nawozami. Był kupiony właśnie dlatego, że siałem dzisiaj.
A zboża mam 10 big bagów zakupionych, jest tam trochę pszenicy, trochę jęczmienia, trochę rzepaku, trochę kukurydzy i buraków i ziemniaki. Ziemniaki akurat nie mam. Ziemniaki muszę kupić właśnie sadzonki. Sadziłem ostatnio ziemniaczki, także nie jest źle. W ogóle nie pamiętam, nie wiem jak się tam mają te ziemniaki, bo dawno u nich nie byłem. Nie wiem, w ogóle chyba trzeba je nawieść. Czekać zaraz, czy jechą tam rozsiać do końca nawozy. I co, no jeżeli będziecie chcieli kolejne odcinki właśnie z typowej, bo nie wiem jak tam wyjdzie, bo teraz ten sezon z Classic Packa zacząłem modować deczko i właśnie jest trochę modów, także ogólnie ten Classic Pack teraz się zmienia kompletnie, ten sezon na Classic Packu, ponieważ jak mówiłem, zaczynamy go modować deczko, czyli jakieś nowe mody oraz teraz właśnie zacząłem jakieś nowe maszyny kupywać, także powiedzmy tak się teraz zmienił ten sezon z tego Classic Packa, bo było tam troszkę odcinków z Classic Packa, ale to będzie coś takiego, że po prostu jestem biedny rolnik, mam takie klasyczne maszyny i po prostu pod wpływem czasu zmieniam się do nie do poznania, po prostu kupuję nowe maszyny i w ogóle i bla bla bla. 82% to trzeba załadować. No już 82, no wiecie, chyba 10% trzeba załadować. No, przejdziemy po zbożu deczko, więc ciach. Idziemy do New Hollanda. New Holland, no dofinansowanie z Unii Europejskiej dostałem na młodego rolnika, także wróć. No i zacznie wariować, tak jak wcześniej. Także serio. Dobra. A już. Wiem, no więcej jest tylko 250 kilo, także Robek, nie dziw się. Myślę, że siejemy to, co chciałem. Czyli rzepak. Dobrze, siejemy to, co chciałem. Rzepak. No jak mówię, trzeba go nawieźć, później porobić przy nim deczko. No, trochę jest roboty. No. Tu jest rzepak do koszenia, będzie za niedługo. Także właśnie chciałem od razu wziąć, mieć dwa pola, żeby nagrać odcinek ze żniw rzepakowych.
Żeby był sens w ogóle nagrywać odcinek ze żniw rzepakowych, także żeby były przynajmniej dwa pola obsiane przynajmniej tym rzepakiem, także żeby chociaż to było i jazda, nie? No dzisiaj typowo wiosna, nie? Czy już 360 i Poznaniak z Rolmaszu, no 30, typowe polskie siewy z tym ruberem, czy jakoś tak, no i ten New Holland, no w sumie troszkę psuje ten polski klimacik, no ale co tam, nie? Jakieś nowe nabytki muszą być na gospodarstwie, no i co, no i na pewno, no kurczę, będę musiał sprzedać 902, bo mnie troszkę już wkurza, czy 912, już nie pamiętam jak ona ma, ja już muszę ją sprzedać, bo widać już mam drugi ciągnik z ładowaczem, także bo mnie wkurza, więc sprzedam ją i koniec będzie z nią po prostu. Widzieliście jak wcześniej zapiąłem do niej łańcuch i ona nie jedzie, także kończymy z 912 i kurczę, kupimy coś nowszego, znaczy nowszego, no w sumie sprzedam, bo tego mam, więc ogólnie muszę troszkę zasiać pole kukurydzy, muszę zasiać, bo kiszonkę muszę robić. Także jest trochę jeszcze siania, nie wiem gdzie to, tam jest idealne pole do kukurydzy, więc zasiejemy kukurydzę. Ogólnie tu to na boczu i na uboczu jest ten rzepaczek, troszkę sieje, żeby nie było. Ogólnie co? Ogólnie będzie może obornik w następnym odcineczku, bo mam trochę gnoju, także muszę wywieźć. Także będzie kolejny odcineczek właśnie z roboty, z robót wiosennych, albo będzie uprawa. Też nie, bo ostatnio w Classic Packu była uprawa, więc nie za bardzo. To może gnojówka, gnojowica i obornik. Może inne maszynki niż Ursus 360 i 30. No niby do rozrzutnika pasuje coś małego, tak jak 60 czy coś tam. A do... W sumie wóz asynizacyjny jest troszkę dużawy, tam stoi, także też jeszcze trzeba coś większego wziąć na niego, także. No to dobra, nic, skończymy odcinek. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam za obejrzenie i zapraszam do kolejnych odcineczków.